Unia Europejska jest bardzo często niedoceniana przez wielu ludzi, bo po prostu zapomnieliśmy o tym, jak było w Europie, zanim powstała Unia Europejska i zanim większość Europy, również z krajami, które dawniej należały do krajów demokracji ludowej, została zjednoczona. Dlatego niejako też dobrobyt stał się dla nas czymś oczywistym, pokój stał się dla nas czymś oczywistym, jak również no, coraz bardziej rosnąca kultura demokracji, prawa we wszystkich państwach członkowskich Unii Europejskiej. Nam w Polsce wydaje się czasem, że jest u nas strasznie źle, że po prostu jedna wielka katastrofa. Tymczasem jak popatrzymy na wszystkie światowe rankingi najbogatszych państw, państw, państw świata, państw, gdzie jest najniższa przestępczość, gdzie mimo wszystko zachowuje się jakieś prawa mniejszości i tak dalej, i tak dalej, to widzimy, że Polska jest w czołówce, że fakt bycia krajem zjednoczonym z Unią Europejską od razu poprawia u nas warunki społeczne. Oczywiście nie jest idealnie. Biedni ludzie mieszkają również we Francji, mieszkają również w Niemczech, w Anglii. Po prostu bieda nie jest czymś, co można natychmiast zlikwidować, ale wydaje mi się, że szukanie rozwiązań polegających na negowaniu sensu Unii Europejskiej jest czystym szaleństwem, bo poza Unią Europejską większość państw na świecie ma więcej problemów niż my, zarówno ekonomicznych, jak i politycznych, jak i społecznych, dotyczących poszanowania mniejszości. Na przykład w Stanach Zjednoczonych nierówności społeczne są dużo wyższe niż w Polsce. Jeśli popatrzymy na kraje świata, no to zarobki mieszkańców, dobrobyt ogólny w Unii Europejskiej jest wysoki i my też się mieścimy jakby w tym standardzie, chociaż w obrębie samej Unii różnice nadal są duże. Oczywiście idąc do Europy bardziej, dalej, starając się o zjednoczenie, no powinniśmy dbać o wyrównanie tych praw, zarówno w dziedzinie edukacji, żeby wszyscy mieli dostęp do podobnie drogiej, tudzież niedrogiej edukacji, raczej niedrogiej bym chciał, jak i na przykład do tego, żeby nauczyciele byli opłacani dobrze w całej Europie, bo jeśli będziemy oszczędzać na nauczycielach, to będziemy oszczędzać na wszystkim. Dlatego wydaje mi się, że warto sobie przypomnieć, co było bez Unii Europejskiej i nie sugerować rozwiązań polegających na zrywaniu z Unią, na oddalaniu się od niej, na blokowaniu procesów zjednoczeniowych w nadziei, że będzie lepiej. Być może tak malutkie państwo jak San Marino, jak Liechtenstein, jak Andora mogą sobie pozwolić na tego typu ekscesy, bowiem są to po prostu państwa, które mogą stać się łatwo rajem podatkowym albo rajem pozbawionym ceł W związku z czym garstka ludzi, która w takim państwie mieszka, może po prostu korzystać w ten sposób z otoczenia wielkich państw i z tego, że po prostu ludzie z okolicy przyjeżdżają kupić papierosy, tudzież założyć swoją firmę. Ale <laughs> nie możemy liczyć na wariant Liechtensteinu czy Andory. Powinniśmy czuć się jak duży europejski kraj, którym jesteśmy, i po prostu grać razem, grać razem z innymi e, krajami Unii Europejskiej. Dlatego zachęcam Was do głosowania na listę Europa plus Twój Ruch. E, no i jeśli macie ochotę, na mnie na Dolnym Śląsku.